Cześć, witam Was. Dzisiaj kolejny odcinek cyklu e, filmów, które komentują filmy, które już były zrobione w przeszłości. Jeżeli podoba Wam się to, co tu się dzieje na tym kanale, to zapraszam Was do wspierania. E, jest taki przycisk pod filmem e, Wesprzyj, także zapraszam Was, jeżeli macie ochotę. A tymczasem zaczynamy. Mamy tutaj rogacza. No to nie jest jakiś rogacz bardzo stary, ale w okolicach, myślę, czwartej głowy. Myśl, no trzecia, czwarta głowa, coś koło tego. Tutaj raczej wskazuje to szyjka, tutaj, że ona nie jest jakaś mocno rozbudowana. No poroże na, jak na tą okolicę dosyć okazałe. No nie ma ten, jakby ten kształt części tej twarzowej, no już tak by wskazuje, że nie jest to taki bardzo młody rogacz, <clears throat> ale to też nie jest bardzo stary rogacz, także coś w okolicach trzeciej, czwartej głowy. Widzieliśmy też plamkę wietrznikową, to może cofniemy, dosyć wyraźną, ale już taką rozlewającą się w kierunku góry. To też jest jakiś tam zawsze informacja o tym, że to nie jest zupełnie taki młodziak. No i mamy też w miarę wyraźną tą plamę czołową, to też nie jest jakiś, to jest jakiś wskaźnik tego, że to też nie jest jakiś bardzo stary kozioł. <clears throat> Widzieliśmy go krótko, sylwetki dokładnie nie mogliśmy ocenić. No a tutaj mamy rogacza, ja bym powiedział w drugiej głowie. No i co? Dlaczego tak szybko go oceniłem, że w drugiej głowie? No bo jakby też widzę tą po prostu plamkę tutaj, która już się troszeczkę rozlewa w, w kierunku właśnie tej plamy czołowej. Widzę też formę parostków, które nie są jakieś tam na pierwszy rzut oka okazałe. Widzę bardzo cienką szyjkę. To jest, z tego co pamiętam, na początku maja nagrywane, także widzimy też tą suknię letnią, znaczy przepraszam, zimową. Już się powoli tutaj ta suknia zmienia na, na letnią. No i sylwetka wskazuje, przede wszystkim sylwetka wskazuje i zobaczcie, jaki jest taki wyciągnięty, jaka ta szyjka jest delikatna. Sylwetka wskazuje, że to jest bardzo delikatny rogacz. To jest bardzo blisko nagrywane, z tego co pamiętam, na około na trzydzieści metrów, ale tutaj on jakby e, szybko, że tak powiem, zbystrzał i, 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 i e, przepraszam, zbystrzał, zapomniał o mojej obecności i pozwolił się nagrywać dalej. No ale to coś, coś mu nie pasowało, ja tam byłem chyba za moskitierą czy coś, także to też jest jakby, jak powiecie na rogacze, to moskitiera, nawet jak nie ma komarów, potrafi być bardzo przydatna, ponieważ zaburza jakby rysy twarzy człowieka i mm, też sarna w tym momencie no, jest troszeczkę mniej czujna na, na nasz po prostu, mm, na naszą twarz. No a to jest trzydzieści metrów, tak, także on tutaj sobie szczeka. Już troszeczkę komary go tam widzę męczą.
Tak. Tutaj co mamy z rogacza? No on jest tutaj troszeczkę bardziej wytarty. To też jest ciekawa informacja, no bo zobaczcie, to jest z tego co pamiętam to samo miejsce. Tamten rogacz i ten sam czas. Tamten rogacz miał, był już, jest młodszy od tego rogacza, a miał troszeczkę więcej tej sukni zimowej. Cofniemy sobie kawałek, bo no ja tutaj nie mogę go długo nagrywać, ale to jest rogacz totalnie selekcyjny, jak widzicie, krótkie odnogi, <clears throat> w ogóle nie kwalifikują go jako szóstaka, ale jest to w okolicach, rogacz w okolicach trzeciej głowy najprawdopodobniej. Dokładnie nie mieliśmy go możliwości obejrzeć, ale wydaje się, że troszeczkę ta postura jest jego, no lepiej, że jest zbudowany. No i też poroże jest jakimś tam wskaźnikiem zawsze, ale miejmy, miejmy na względzie to, że po prostu poroże to jest tylko taka pomoc, bo to jest czasami bardzo młody rogacz jest potężnym rogaczem, a stary jest po prostu, wygląda jak gorzej niż pierwsza głowa, także tutaj nie ma, nie ma reguły, ale oczywiście no, tak w większości przypadków to poroże może wskazywać na to, że ten na pierwszy rzut oka, że rogacz załóżmy jest w tym albo nie, no że jest dojrzały albo, albo jest młody na przykład, tak, a potem analizujemy dalej. Na przykład tutaj widzimy, że to poroże jest troszeczkę ponad łyżki. Obraz oczywiście niewyraźny, ale widzimy tutaj wyraźną plamę czołową, widzimy też tą plamkę wietrznikową. No to nawet przy takiej, przy takiej obserwacji już widzimy, że ten rogacz no, jest w okolicach tej trzeciej głowy, tak? <clears throat> Natomiast tak jak mówię, no głównym takim, hmm, można powiedzieć, e, e, czynnikiem, który przyczynia się do, do właściwej oceny rogacza, no jest po prostu jego postura, tak? To jest, to jest coś, co pozwala najbliżej ocenić, natomiast sumujemy sobie te wszystkie e, inne informacje i dzięki temu dochodzimy do jakiegoś wspólnego po prostu wniosku, tak? Tutaj mamy co? No widzimy poroże, e, nawet ten chyba już nie ma trzech centymetrów, także można uznać go, że to już nie będzie budowało formy szóstaka. Ten na pewno nie ma, no może, no raczej nie ma, a tutaj praktycznie jest centymetra nawet nie ma, także widzimy, że to jest rogacz już nieregularny szóstak, mm, bardzo cienki, cienka szyjka, to już jest wskaźnik, jeżeli chodzi o młode rogacze. Często jest tak, że bardzo stary rogacz wygląda jak taki właśnie młody, ale właśnie on już tak jakby dziadzieje, można powiedzieć, taki jest po prostu obwisły nad tymi i tą tężyznę traci. Natomiast to są, żeby rogacz dożył do takiego sędziwego wieku, to naprawdę musi mieć dużo szczęścia w danym terenie.
O, tu jest taki przykład myłkusa, którego strzeliłem właśnie w tamtej okolicy. Sobie oglądałem właśnie rogacze, odpuściłem kilka selektów. No i nagle pojawił się taki, tak, który tutaj wygląda dosyć okazale, ale on, ten, ten taki haczyk, można powiedzieć, z takim dziwnym wygibasem, on się właściwie mieścił tutaj w łyżkach. Jego, tego poroża praktycznie nie było widać. No ale pojawił się na siedemdziesiąt metrów, także mogłem go sobie dokładnie obejrzeć. I powiem wam tak, nikt by na niego nie zwrócił uwagi, bo to wszystko ginęło w łyżkach, dopiero po takim bliższym przyjrzeniu się coś można było dostrzec. No to jest rogacz w okolicach czwartej głowy, a wydaje się, jakby był bardzo młody. Także tak jak wam powiedziałem, te rogacze, które są bardzo, znaczy są takie właśnie zdeformowane, myłkusy, one się troszeczkę z własnymi prawami rządzą, coś im tam przeważnie dolega i one się zupełnie inaczej, że tak powiem, rozwijają. Dla przykładu w tym roku też był strzelony, kolega strzelił takiego szydlarza, który praktycznie sukni nie miał na sobie, tak? Miał wszystko takie wytarte, łyse w ogóle tutaj pachwiny, łyse, łysą szyję miał, tak? Zupełnie, także był szydlarzem, ledwo coś tam, no prawdopodobnie by nie przeżył tego okresu, kiedy te komary się rozwinęły i rozwijają gzy, czyli już teraz prawdopodobnie on by już go chyba, tak mi się wydaje, by go kończyły, bo żadnej ochrony nie miał po prostu przed tymi pasożytami, znaczy owadami. Tutaj widzieliśmy takiego małego szpicerka albo guzikarza. Jeszcze cofniemy sobie. Się pogubiłem. To, a to jest taki guzikarz właśnie, tak? E, można powiedzieć. Jeżeli ktoś takiego rogacza strzela, to właściwie albo do planu, e, albo po prostu jest duży plan, właśnie, właśnie do, do planu właśnie się strzela takiego rogacza, ale też no, kulinarnie no, na pewno ten rogacz będzie też odpowiedni i oczywiście zgodny z e, zasadami selekcji. Tutaj mamy kolejnego rogacza, też widzimy bardzo cienką szyjkę, to już nam jakby informuje nas, że to jest młody rogacz. Tutaj chyba nie widzę dokładnie, ale to jest jakiś taki, no dziwna forma poroża yy, wskazująca, no tutaj trudno powiedzieć, czy to jest pierwsza głowa, czy druga, raczej druga, tak, ale no nie mamy możliwości dokładnie obejrzeć, ja już nie pamiętam tego rogacza. O. No tutaj mamy klasyczne, dużo mamy rogaczy obserwujemy, zauważcie, na tych filmach w okolicach tej trzeciej głowy. Dlatego, że one są takie właśnie bardzo chętne do tego, żeby się pokazać, dać się sfilmować, wcześniej wychodzą i, no i dzięki temu po prostu no, są takim wdzięcznym obrazem do, e, obiektem do, do filmowania. Ale nawet on, jak widzicie, odnoga tutaj z tyłu jest krótsza niż trzy centymetry, więc w ogóle teoretycznie, a tutaj chyba w ogóle nie ma, jest jedna taka, druga i tutaj chyba w ogóle jest ten, także on by był liczony jako nieregularny szóstak, spokojnie można byłoby go strzelić. No to tylko pytanie po prostu, czy taki rogacz nas interesuje na początku sezonu. No ale widzicie, on tutaj goni tego guzikarza, nie pozwala mu tutaj być na, na jego terenie.
No a tutaj mamy już mocnego rogacza. To jest rogacz w okolicach medalu. Wygląda tak na moje oko, że to jest w okolicach brązowego medalu rogacz. Hmm. Może nawet dalej, ale nie pamiętam. Na pewno zobaczymy. Ten rogacz w ogóle nie interesował do strzału. Ja nie mówię, że to nie jest piękny rogacz, tak, ale no jest rogacz w okolicach medalu. Cofniemy go. Ja szukałem w tym czasie raczej takich myłkusów, ciekawych rogaczy na początku maju, maja. No i ja się generalnie nie podpalam, jeżeli chodzi o szóstaki. No to nie znaczy, że nie strzeliłem szóstaka w okolicach maja i, i czy coś widzę złego w tym temacie też nie widzę, bo to są też takie spojrzenia, że wiele osób jakby strzela tylko rogacze takie właśnie dziwne, takie selekcyjne w tym czasie i że broń Boże nie strzelać rogaczy, bo do rui się taki rogacz przyda. No powiem wam, no, na pewno się przyda, zostawiłby materiał genetyczny, ale on już zostawił tego materiału też przez jakiś czas wcześniej, tak? Także jeżeli jakiś rogacz naprawdę was interesuje, no to, to też nie ma co się tak fiksować na to, że, że ten rogacz właśnie on przekaże te, te, te geny, bo jeszcze są kozy, które są spokrewnione z nim, one też te geny noszą, także to jest takie moim zdaniem troszeczkę taki temat nadmuchany, jeżeli chodzi o niestrzelanie tych mocnych rogaczy na początku sezonu. No chyba, że to jest, no to jest wszystko zależne od łowiska, tak? Jeżeli mamy pewien, pełen przegląd rogaczy i no, wiemy, co jest w łowisku, no to pewnie można inaczej się tym kierować, prawda, pozyskaniem. Natomiast jeżeli mamy taki bardziej tajemniczy obwód, dużo lasu, dużo różnych jakichś tam remizek i tych rogaczy nie da się wszystkich dokładnie obejrzeć, no to umówmy się, tak, no ta sarna troszeczkę jest, ma po prostu przeważnie jest jej więcej na tym terenie niż nam się wydaje. E, ale cofniemy się do niego kawałek. <clears throat> Sylwetkę ocenimy. No tak, tutaj na tym, na tym tu możemy powiedzieć, że on w ogóle nisko prowadzi głowę, że to w ogóle stary rogacz, no ale to jest akurat taka sytuacja, także nie sugerujcie się tym, jeżeli chodzi o ocenę wieku. Wydaje się, że jest to rogacz łowny, tak? Dokładnie go nie możemy obejrzeć, ale tą tężyznę widzimy troszeczkę większą z przodu, widzimy grubszą szyję, widzimy też okazałe parostki. Tutaj wydaje się, że mamy też już taki, tą część twarzową taką inaczej nabarwioną, właśnie tak bardziej na siwo, ale to jest już taki najmniejszy, że tak powiem, najmniejsze ma to znaczenie. Ja bym temu rogaczowi właśnie dał w okolicach tego, tej piątej głowy, tak? Czyli w okolicach sześciu lat, czyli on już wchodzi w ten łowny, łowny czas. Po tej krótkiej obserwacji oczywiście. Tu jest ciekawy rogacz, jak dobrze pamiętam, tak, ja go tam, nie wiem, czy to ten, <clears throat> No, tego rogacza obserwowałem sobie, słuchajcie, na, nie wiem, trzydzieści metrów, filmowałem go, coś koło tego. Ładnie wyszedł. No piękny rogacz, tak? Piękny rogacz, wysoki. No ale powiem wam tak, no to jest rogacz zupełnie nie do strzelenia. Znaczy jeszcze cofniemy go, zobaczmy. Może ja coś źle go oceniłem, bo ten przedni parost, ten, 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 nie, tutaj wszystkie odnogi są zdecydowanie większe niż trzy centymetry. Jest bardzo wysoki rogacz. A no to jest rogacz w okolicach czwartej głowy, bym tak powiedział, tak? Że ma, że to jest młody rogacz, to jest ten sam tutaj. No ale widzimy, już ta szyja jest troszeczkę większa, już ten tułów lepiej zbudowany. Jeżeli chodzi o tą część twarzową, no to mamy tą wyraźną plamkę czołową, też wyraźną tą wietrznikową plamkę. To już nam wskazuje, że to nie jest jakiś stary bardzo rogacz, to jest raczej rogacz taki, co wchodzi właśnie w tą siłę taką. On teraz w tym roku, w kolejnym będzie, będzie po prostu, no i obiecujący jest bardzo, tak, bo ta forma to są na razie cienkie parostki, nie wiadomo, czy będą grubsze w przyszłości, ale, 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 ale no na pewno są e, okazałe, także na pewno coś fajnego jeszcze będę łożył w przyszłym roku. Tutaj różnie widzimy, także nie wiemy, czy one są spływające, nie ma jakiegoś tutaj uperlenia, także to też nie będzie pod tym kątem jakiś nie wiadomo jaki rogacz, ale na pewno bardzo wysoki, tak? Znaczy na pewno to Kopernik umarł, bo też nie wiemy, jak on się rozwinie w czasie, tak? Ale no raczej widzę, że on idzie w górę, jak, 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 jak w, po prostu w grubość. Możemy sobie go do-, dokładnie obejrzeć. A tu mamy kolejnego rogacza, który chyba ten, ta odnoga z przodu, ona nie spełnia tych trzech centymetrów. Także tak jak wam, ja wam mówię, a nie spełnia, zobaczcie. Nie do strzelenia, chyba że ta z tyłu tam była krótsza. Ale to jest jakby, no to jest szóstak, tak? To szóstak też mniej więcej w tym samym wieku. Ta tylnia odnoga może nie mieć trzech centymetrów, jeżeli byśmy się upierali, żeby go strzelić, no to można by, tutaj też, też tutaj to jest okolica, ten rogacz tutaj to jest okolica pewnie tej trzeciej, czwartej głowy. No a tutaj za chwilę nam się pojawi taki rogacz, którego mm, dłuższy czas obserwowałem, bo go przypadkiem zobaczyłem. On był kontuzjowany. E, miał otwarte złamanie na, na cewce. Ja nie widziałem tego, po prostu miał podkuloną cewkę i był ganiany przez wszystkie inne rogacze. Zastopujemy za chwileczkę. E, jeżeli chodzi o formę poroża, to tam chyba za chwilkę w filmie będzie widać dokładnie. To był taki widłakowaty rogacz. Ale on tutaj, jak widzicie, wygląda na dosyć taką masywną ma sylwetkę, tak? Ma tą szyję bardzo, bardzo szeroką. Tułów już taki mocniej zbudowany. Tutaj ta plamka, że tak powiem, czołowa i jest widoczna wyraźnie i wietrznikowa też, co by wskazywało, że to nie jest jakiś rogacz bardzo stary. No i faktycznie nie był, tak? Bo to był rogacz w okolicach no, piątej, czwartej głowy, coś koło tego, tak? No tutaj widać po prostu masywność już względem tych innych rogaczy ta szyi, mimo że to jest rogacz kontuzjowany, nie wiadomo jak on tam, bo to było otwarte, że tak powiem, otwarte złamanie, kość na wierzchu, tego nie widać, ale on taki właśnie podkulony był i no, być może to nie było jakoś długo, bo tam nie było jakiegoś zakażenia, więc być może on się zdążył po prostu dobrze zbudować. No, ale, ale generalnie no, takie rogacze dziwne, jak powiedziałem wam, one się rządzą swoimi prawami. No, na tej podstawie, na podstawie tej sylwetki, co tu widzimy, możemy powiedzieć, że to jest taki rogacz tuż przed łownym wiekiem. E, aczkolwiek ta część twarzowa wskazuje, że no nie jest to jakiś rogacz e, bardzo stary. <clears throat> O, tutaj widzimy go dokładniej. No oczywiście lampa tutaj jakby no, robi wrażenie, jakby to był bardzo siwy rogacz, ale, ale nie jest to siwy rogacz. No tutaj ta plamka była wyraźna. No, no na tym, tym zdjęciu może też to inaczej wyglądało, pewnie inaczej by było, jakbym go na filmie nakręcił. No tutaj róże jeszcze nie są spływające, jak widzicie, więc to też jest jakby wskaźnik, no jakby to jakie są róże, to już rogacz musi być blisko, żeby to ocenić. No ale to jest taki właśnie nietypowy rogacz, taki widłak, nie wiadomo czy to połamany, czy to, no trudno powiedzieć, ale też uperlenie jest jakimś tam wskaźnikiem. Jeżeli rogacz jest taki mocno uperlony, a ten dosyć, można powiedzieć, jest uperlony mocno, to też nie wskazuje na to, że to jest rogacz jakiś bardzo, bardzo stary, bo im ten rogacz jest starszy, tym to uperlenie jest coraz, że tak powiem, mniej widoczne. Aczkolwiek to są takie, mówię, dodatkowe, że tak powiem, elementy do oceny. Co my tutaj dalej widzimy? Kuska. To chyba kolejna kuska. Nie wiem, czy ja to wabiłem i ona po prostu przyszła na, na mój mikot nieudany, który bardziej wchodził w pisk koźlęcia i pewnie tak było. <clears throat> Kolejna kuska. Prawdopodobnie, już nie pamiętam tego filmu, a teraz włączyłem głos, to były takie próby mikotania. No jak się dobrze nie wchodzi w temat, no to wchodzi się w taki pisk koźlęcia, który jest dobry, żeby kozę przyciągnąć i ewentualnie kozła za tą kozą w okresie rui, szczególnie w drugiej części rui. <clears throat> Tutaj widzimy szydlarza, młodego dosyć szydlarza w okolicach tamtej trzeciej głowy.
No, on też z tego roku miał tutaj ranę, chyba po takim kłusowniczym postrzale z jakiegoś K B K S-u czy coś. <clears throat> Tak to wyglądało, bo to daleko od jakiejkolwiek jezdni. No i niestety tam się zdarzają w tym obwodzie takie właśnie kłusownicze wycieczki. No i, i ta, ta, tu już była taka gula wielka, nie wiem, czy na tym filmie to będzie pokazane. No i on to zagojona, można powiedzieć. O, tutaj właśnie na cewce, tak już było zagojone, zrośnięte, no ale on już nie wytworzył fajnych parostków. A to powiem Wam, że to jest właśnie młody rogacz, <clears throat> który w mojej ocenie jest bardzo, bardzo obiecujący. Ja oceniam tego rogacza na drugą głowę. Jak widzicie, no, ten rogacz, mimo że on jest w drugiej głowie, tak naprawdę można go strzelić, tak? No bo, bo te odnogi tutaj nie mają nawet tutaj, tutaj nie wiem, centymetra, ale grubość tych parostków i jakby no, te uperdlenie i kolor jakby wskazuje na to, że, że to będzie bardzo ciekawy rogacz w przyszłości. Dlatego te <clears throat> zasady selekcji, o których Wam ja tam mówię, one są po to, żeby ułatwić po prostu odstrzał, ale nie do końca po to, żeby oszczędzić te przyszłościowe rogacze, tak bym powiedział, bo w mojej ocenie to jest rogacz, który ma przed sobą przyszłość. Jeżeli to nie będzie jakiś szóstak ładny, to to będzie jakiś ciekawy taki grubasek, no trudno powiedzieć, tak, ale, ale, ale ciekawy rogacz po prostu, tak. Natomiast wiek oceniam na prawdopodobnie drugą głowę, tak bym mu powiedział. Cieniutki, taka po prostu młodziaczek taki po prostu od razu widać. <clears throat> No, a tutaj mamy e, przykład dziadka. E, no i zobaczcie, tak, niby dziadek, plamka wiecznikowa na pierwszy rzut oka tutaj wysoka, plamy czołowej niewiele widać, tak, ona już się troszeczkę tak ta barwa twarzy rozlała. Tak to na filmie wygląda, jakby ta plamka czołowa tutaj wiecznikowa była wyraźna. E, natomiast on już ma troszeczkę jest taki po prostu zlany, tak, na tej, na tej części twarzowej. O, tutaj dobrze widać. Te włosy tutaj są takie siwawe, tutaj już wchodzi między świece, no ale tutaj nie jest jakby to mm, taki osobnik, który można powiedzieć, że ma siwy łeb i, i że to jest wskaźnik, że to jest stary rogacz. Natomiast ja go oceniam na bardzo starego, tak? Poroże już jest, e, e, no praktycznie nie ma uperlenia. E, róże może będzie widać, za chwilkę, bo on blisko podszedł. E, są takie spływające. Tak wrażenie jest takie, że to nigdy nie był mocny rogacz. E, no oczywiście z samej formy parostków on jest do strzelenia, bo nie ma tam nigdzie trzech centymetrów, nawet chyba to by się zaliczało jako szydlarz w związku z tym, bo żaden z tych odrostów nie ma trzech centymetrów. <clears throat> Część twarzowa, no widzimy, taki po prostu on jest taki, mm, nie dość, że tępy ten klin jest, to jeszcze taki widać takie zagłębienie, to już jest coś mu się, coś mu się może po prostu już nie do końca układać tam po prostu, w związku być może z uzębieniem. Trudno mi powiedzieć, ale on po prostu, ta część twarzowa już robi takie wrażenie, ułożenie tych świec też, jakby sposób, jak on po prostu też patrzy tak na oczy, można powiedzieć, to też jest jakby wskaźnik po prostu na to, że to jest taki rogacz troszkę już widział w życiu. Tutaj jest jeszcze bliżej. Może się uda zatrzymać na jakimś, widać spływające róże, tak? Tutaj nie ma żadnego takiego, e, takiego wianuszka, że tak powiem, e, przy tym możdżeniu, tylko to jest wszystko spływające w dół, tak? <clears throat> To było akurat przed dewizówką. E, Ja patrzyłem sobie na rogacze, które można by po prostu w różnych miejscach takich e, powtarzalnych e, w miarę e, łatwo podprowadzić. No i ten rogacz właśnie był pod kątem dewizówki przygotowany, ale na dewizówce nie został strzelony, także z takiej ciekawości już go nikt nigdy później nie widział. Także to tak to jest z tymi starymi kozłami. No a tutaj jest jego rywal i tu bardzo dobrze będzie widać tą różnicę wieku pomiędzy nimi, bo to jest rogacz w okolicach trzeciej głowy, ja go tak oceniam. Taki po prostu, że tak powiem, mały wojownik, który tam chce porządzić. I tego starszego rogacza chce się mu postawić. <clears throat> Jak widzicie, nie ucieka, tylko się mu stawia. No ten rogacz po prostu już, ten stary, on troszeczkę już tak troszeczkę no, nie, nie domagał. Zresztą jego forma poroża też nie pozwala mu za bardzo tak jakoś rywalizować i też nie robi jakiegoś wrażenia na tym rogaczu. Tak to odbieram. Natomiast jak widzicie, one tutaj walczą o ten teren. To jest ruja, tutaj jest bardzo wysoka ta roślinność już i, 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 i no one mogą bardzo blisko siedzieć wokół siebie, leżeć. Natomiast gdzieś te rejony ich się tam za, e, zazębiały. Co ciekawe, jeden i drugi jest selekcyjny, bo tamten też nie ma tych trzech centymetrów, jeszcze ma łamany, łamany parostek. Także, ale być może będzie jakoś to widać. O, może tutaj. Tu widzimy takie, można powiedzieć, ostrzejszy klin. E, tutaj mamy taki, no może nie ma, nie widać tego dokładnie, ale plamka wietrznikowa zdecydowanie jest tutaj bardziej wyraźna niż u tego starego rogacza. <clears throat> A zobaczymy. Może będzie jakieś ujęcie takie, żeby można było je ze sobą jakoś zestawić. No tak, tutaj z daleka widać po prostu tą plamkę wietrznikową na tym rogaczu młodym. A ten stary tutaj też będą się tłuc. Bardzo fajne, że tak powiem, ujęcie. Mhm.
No nic, nie było jakoś zestawienia tak, żeby były blisko siebie. Tutaj mamy rogacza medalowego, szóstak. Też myślę w okolicach brązu, tak bym powiedział. Plamka wiecznikowa wchodzi między już świece. Tutaj jest mniej widoczna ta plamka czołowa, co by wskazywało, bo sylwetki jak widać nie widzimy. Też forma parostków taka troszeczkę nieregularna, bym powiedział, u dołu. Trudno powiedzieć, czy te róże są spływające, czy nie, ale, ale no to nie jest rogacz bardzo młody. To jest prawdopodobnie no, rogacz, który jest po prostu rogaczem łownym, tak bym myślał, na podstawie tej części twarzowej. I to jest prawdopodobnie maks, który on jest w stanie na siebie nałożyć, ale widzieliśmy teraz, że te róże nie są do końca spływające na tym ujęciu, co by yy, świadczyło o tym, że to niekoniecznie musi być dziadek, właśnie tylko taki rogacz właśnie w mocy, nie? W mocy w okolicach piątej, może szóstej głowy. Tutaj rogaczek, dokładnie go nie widziałem, a możemy go sobie przewinąć jeszcze, zobaczyć, co ja o nim myślę. Na rui. Tutaj jest rogacz. No on też już tutaj, że tak powiem, e, to jest w okolicach czwartej głowy, bym myślał ten rogacz. Tutaj też jakiś niewydarzony szóstaczek. No ale o takim rogaczu nie możemy nic powiedzieć, jak on sobie tak podskakuje, jest naprężony, to może być, trzeba by go zatrzymać i dokładniej, że tak powiem, obejrzeć. A to jest właśnie taki rogacz, którego pozyskałem na końcówce właśnie tego czasu. I jak widzicie, no to jest dziadek, tak? Tutaj jest zbliżenie, spływające róże. E, może za chwilkę będzie, no tutaj już on już nie wytworzył tych odnóg, właściwie to takie staśmienia są. E, no to dokładnie nie widać po prostu na tym zdjęciu, może za chwilkę będzie jeszcze jakieś kolejne ujęcie, ale no tak on wygląda, czyli to jest, widzimy, że ta plamka, ta plamka czołowa jest tutaj praktycznie zlana już z, z może tutaj by się udało to pokazać, zlana jest po prostu z tym wietrznikiem, nie ma tej plamki wietrznikowej takiej widocznej. To jest, można powiedzieć, właśnie tak zwana siwa głowa starego rogacza, który jest w takim podeszłym wieku, on praktycznie już tych zębów za wiele nie miał <clears throat> i, i, no i to jest taki już rogacz u, schył, u schyłku swojej kariery. No tutaj schyłek był dosłowny. Także dziękuję Wam za uwagę, no i może się uda zrobić za chwilkę kolejny film. Cześć.